Dzień dobry kochani, witajcie w poniedziałek. Z tej strony Monika Cywińska, coach szczęśliwych relacji w rodzinie. Nadaję do Was z pięknego miejsca, czyli z tego miejsca, w którym już w ten weekend, osiemnastego dziewiętnastego listopada, odbędzie się kolejny, drugi i ostatni tej jesieni kurs, list, kurs pozytywnej, rodzicielstwa z pozytywną dyscypliną. I dzisiaj wpadam, żeby opowiedzieć Wam co nieco, co to jest i zaprosić, bo jeszcze są ostatnie cztery miejsca i powiedzieć co i jak, żebyście mogli sprawdzić, czy to może te cztery miejsca właśnie czekają na Was, albo jedno przynajmniej z nich. Słuchajcie, więc kurs rodzicielstwa z pozytywną dyscypliną to bardzo transformujące, uczące i praktyczne doświadczenie dla rodziców, którzy pragną rozwiązać swoje wyzwania wychowawcze, zniwelować je, zmniejszyć, po prostu nie mieć ich aż tyle i zrobić to w taki sposób, żeby przy okazji tych wyzwań, które się pojawiają i będą się pojawiać, bo nie obiecam Ci, że nie będą się pojawiać wyzwania wychowawcze, bo w życiu rodzica one są, natomiast będziesz mogła, mógł szybko je rozwiązywać i sprawiać w dodatku, żeby te wyzwania wychowawcze były okazją do rozwijania w Twoim dziecku, a przy okazji również i w Tobie ważnych kompetencji życiowych, czyli takich kompetencji, wiecie, miękkich, jak zaradność, wytrwałość, rozwijanie poczucia własnej wartości, determinacja, ciekawość świata, no różne rozwijanie mocnych stron, umiejętność radzenia sobie ze swoimi słabościami, nawiązywanie relacji, no przeróżne rzeczy, które są potrzebne w naszym życiu i pozytywna dyscyplina daje narzędzia właśnie do tego, żeby tak te wychowawcze wyzwania wykorzystać, aby do tego, do tych kompetencji dzieci zapraszać, a przy okazji siebie. No i w efekcie tego w waszym domu robi się bliżej wam do siebie, spokojniej, mniej adrenalinki, więcej harmonii. W dużej mierze chodzi o to, żeby tak poukładać rodzinne umowy, zasady, tak stawiać granice samemu sobie i swoim dzieciom, w taki sposób to robić, aby po prostu było Wam do siebie bliżej i spokojniej. No i żeby wszyscy jakby fajnie się starali się coraz bardziej świadomymi, szczęśliwymi i spełnionymi ludźmi. Mówię to i, u, i o dzieciach, i o dorosłych. Więc wiele razy spotykam się z taką, z takim e, oczekiwaniem, że kurs pozytywnej dyscypliny to będzie mm, zestaw trików, dzięki którym przechytrzę dzieci, żeby robiły to, co uważam, że powinny robić, więc troszeczkę to nie jest tak.
To jest trochę tak, że no, my nie chcemy przechytrzyć swoich dzieci, tylko z nimi współpracować i w pozytywnej dyscyplinie mamy takie podejście. Nie używamy kar i nagród, za to są tam aż pięćdziesiąt dwa narzędzia do tego, żeby te dzieci i siebie wspierać w tym, co powiedziałam. Na tym kursie nie będziemy pięćdziesięciu dwóch narzędzi omawiać, omówimy dziesięć tak naprawdę kluczowych, najważniejszych, sztampowych i one wystarczają całkowicie do tego, żeby nawet jeżeli się uda Wam wprowadzić dwa albo trzy, to zaręczam Wam, że w Waszym życiu będzie to miało spektakularne rezultaty. Wiem to po prostu z doświadczenia. Tych kursów przeprowadziłam pięćdziesiąt jeden do tej pory, więc trochę było. Sama e, oczywiście też stosuję pozytywną dyscyplinę od dwa tysiące szesnastego roku, a moje dzieci mają już teraz e, dwanaście i dziewięć lat, więc e, widzę na przestrzeni tych lat, jak to działa. E, I teraz a propos wieku, e, często rodzice się pytają, czy to ma sens, jak moje dziecko jest jeszcze bardzo malutkie, albo czy to ma sens, jak już moje dziecko jest nastolatkiem, czy to już nie za późno. Więc nigdy nie jest za wcześnie, nigdy nie jest za późno na pozytywną dyscyplinę. I na tym kursie nie będziemy, bo często też rodzice pytają, a jacy, w jakim wieku rodzice będą na tych spotkaniach? Nie ma to znaczenia, szczerze mówiąc, w jakim wieku będą rodzice na tych spotkaniach. Tam sobie będą akurat z tych zapisanych w tej chwili osób, to jest w dużej mierze rodzice przedszkolaków, no i wczesnoszkolnych dzieci akurat, więc akurat w tych, wśród tych osób, które teraz są, ale jeżeli twoje dziecko jest nastolatkiem albo malutkie, a często przychodzą też osoby, które dopiero starają się o dziecko albo są w ciąży, co jest cudowne, bo coraz częściej na kursach to powinni tego uczyć na szkołach rodzenia tak naprawdę, tego co my będziemy na tym kursie robić, no to, to po prostu nie ma znaczenia, dlatego że my nie będziemy tam omawiać konkretnych przypadków, co zrobić, jeśli dziecko nie chce umyć zębów albo nie chce wyjść do przedszkola, tylko będziemy wykorzystywać być może, owszem, przykłady z życia wzięte uczestników, po to, żeby pokazać, jak można na przykład na takim wyzwaniu wykorzystać te narzędzia pozytywnej dyscypliny do tego, żeby znaleźć rozwiązanie, które jest win-win dla wszystkich i które będzie skuteczne i będzie jakąś umowę stworzyć, zasadę, która będzie chciał, którą będziemy chcieli przestrzegać i dzieci, i dorośli. E, Więc dlatego Was bardzo Serdecznie zapraszam do tego kursu. To był absolutny game changer w moim życiu, dlatego taka jestem zdeterminowana, tudzież mam takie serce do tego, żeby te kursy prowadzić, bo to był naj-, ja dużo różnych kursów rozwojowych i, i, i szkoleń zrobiłam w swoim życiu i wiele z nich jest bardzo cennych, natomiast pozytywna dyscyplina jest dla mnie totalnie absolutną podstawą i wyróżnia się spośród innych metod, które ja poznałam, niesamowitą skutecznością i łatwością do wdrożenia. To jest, nie jest takie rozmyte, to nie jest takie teoretyzowanie, tylko tam są bardzo konkretne narzędzia z bardzo konkretnymi wskazówkami, co robić, czego nie robić, żeby to po prostu było skuteczne. I to daje, i to daje zaskakująco szybkie rezultaty. Więc serdecznie Was zapraszam. Tak jak wspomniałam, mamy cztery miejsca. Patrzę, czy jeszcze coś chciałam Wam powiedzieć. Nie, chyba nie. Aha, może jeszcze powiem, jaka jest cena tego kursu. Jest to sześćset czterdzieści siedem złotych za osobę, a jeżeli zapiszesz się w dwie osoby, czyli na przykład ze swoim mężem lub żoną, partnerem, partnerką, bądź przyjaciółką, przyjacielem, to ta cena to tysiąc sto złotych na dwie osoby. I jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, to zajrzyj do opisu tego filmiku lub napisz do mnie, możemy się, mogę Ci odpisać na Twoje pytania, a możemy się też dzwonić i chętnie na nie odpowiem. Dodam jeszcze może, że do tego kursu jest również w bonusie kurs nagrany Pozytywnej Dyscypliny, czyli taki, gdzie możesz po prostu odsłuchać tej wiedzy i też zrobić te ćwiczenia, lub Twój partner, którego na przykład nie było podczas na kursie z jakiegoś powodu, może przerobić ten sam materiał, albo Ty, a partnera wyślesz na kurs, e, będą faceci na tym kursie, e, <clears throat> to, mm, to po prostu możesz sobie wracać do tej wiedzy albo przekazać ją swojemu partnerowi, partnerce. Także mm, z tym, słuchajcie, do Was dzisiaj przychodzę i zapraszam serdecznie i życzę Wam cudownego tygodnia.